Siemanko! Dzisiaj jestem z Grzesiem.
Siemano!
Dzisiaj lecimy do roboty, a po pracy druga praca, czyli Uber Eats. Zapraszam do oglądania.
To jest.
I lecimy z tym. Co ci kapło? Grzesiu?
No też, to też. Dobra, no to tak masz nie?
No.
Nowe też pomalowane masz.
Pięknie. Pięknie, Grzesiu, pięknie.
Nie?
Masz wędkę ze sobą?
Siemanko!
<laughs> Masz wędkę ze sobą?
Nie ma wędki ze sobą, ale praca idealna.
Kurde, porzucałby, nie? A co tam kolegi, koledzy Rumuni robią na dole? A my lecimy, nie?
My lecimy, panie.
I lecimy na Ubera.
Tylko pamiętajcie na Uberze, żeby mieć czyste paznokcie, bo jedzenie wozicie.
Ja jestem najedzony, wykąpany, czyściutki, mogę ruszać na Ubera. Oczywiście pamiętajcie, że higiena własna to podstawa. Są tacy dostawcy Ubera, którzy na swoich filmikach chyba nieświadomie pokazują brudne, czarne paznokcie. Dla mnie jest to po prostu disgusting, jest to ohyda, no ale to mniejsza z tym. Jest po godzinie piątej, myślę, że pojeździmy gdzieś do ósmej, może dziewiątej. Zobaczymy, ile nam się uda zarobić dzisiaj. Ale zanim zaczniemy dostawy, najpierw zatankujemy na fulla, sprawdzimy sobie skuter, oponki i lecimy z Uberem. Tylko zatankowałem skuter i zobaczcie, pierwsze zamówienie sześć osiemdziesiąt cztery. Bierzemy je. Chyba ziomek ma plecak z konkurencyjnej firmy i zamalował go markerem. Ja na ogół jestem komunikatywną osobą i staram się zagadywać każdego Uberowca. E, są, e, czasami zdarzają się fajne ziomki, ale na ogół Uberowcy to nie chcą za dużo gadać. Pierwsza dostawa i już mamy napiwek. Jestem zmęczony, nie powiem, po dzisiejszym całym dniu pracy. No i właśnie Uber dla mnie jest fajny, między innymi z tego powodu, że nie wymaga dużo wysiłku, także jeżdżę sobie, rozwożę jedzenie i, i mogę sobie trochę dorobić. Na pewno na Uberze nie zostaniecie milionerami, ale jako dodatkowa praca jest to świetne rozwiązanie. A dywersyfikacja dochodów jest bardzo ważna, w szczególności jeżeli chcielibyście mieć jeden z takich domów, jak stoi tutaj za mną, no bo na pewno z jednej marnej pensji nie będziecie w stanie sobie takiego domu zafundować. Także jest to Uber, jest to dodatkowe źródło dochodu, może być jednym z wielu dodatkowych źródeł dochodu, e, pomóc zbudować jakiś budżet, e, czy choćby nawet e, uzbierać sobie pieniążki na wakacje e, osobno i nie zaczerpując pieniążków, które zarobimy w swojej dziennej pracy. I tak jak wcześniej tutaj mówiłem o tych chłopakach na Uberze, którzy za bardzo nie są rozmowni, E, jest to trochę lipa, bo na przykład fajnie byłoby z każdym porozmawiać, dowiedzieć się, czy jest tutaj ruch teraz, czy jest busy day, czy nie, czy warto jechać gdzie indziej. No ale niestety tutaj jest to tak, że tutaj każdy sobie rzepkę skrobie. Zdarzają się też fajne chłopaki, z którymi można normalnie porozmawiać. Jak jeździcie, naprawdę uważajcie, bo trzeba patrzeć na nawigację i tak dalej. Wystarczy chwila i bardzo łatwo stracić skupienie, a właśnie za mną jest wypadek, gdzie dziewczyna na skuterze najechała na gościa na rowerze. Także naprawdę uważajcie na siebie. Kolejne zamówienie za prawie szóstaka. Bierzemy. Oprócz małomównych Uberowców spotykam też dość ciekawych ludzi tutaj właśnie w tej pracy. E, teraz szła jedna pani, dość dziwnie szła po drodze motorowerowej. E, coś tam mnie zaczepiła, myślałem, że trzeba jej pomóc. E, no ale okazało się, że jest w zaawansowanej ciąży. No i e, sobie e, pogawędziliśmy troszkę ze względu na to, że też jestem świeżym tatą, e, także bywa miło. I co jest fajne to, że korzystając z wolnego czasu, kiedy nie ma zamówień, mogę sobie zrobić zakupki, a właśnie jestem teraz w Action, idę do niego i sobie kupię to, co potrzebuję. A tak przy okazji, bo przejeżdżam, tu się urodził młody Kamilion. Kolejna dostawa pięć pięćdziesiąt dziewięć. Bierzemy. A jeżeli ktoś nie widział, to stadion Feyenoord Rotterdam. A tam uuu, jest McDonald's, do którego jadę. Szama odebrana i jedziemy do kolejnego klienta.
Odbierając zamówienie, warto sprawdzić sobie szczegóły, jakie jest zamówienie, czy jest w nim picie, bo w McDonaldzie oczywiście picia nie są zakręcane, tylko w tych ich kubkach. Dlatego wiecie, czy jechać bardziej ostrożnie, czy po prostu lecieć z tym.
Ale mi się to mega podoba. Domki nad wodą. Mega sprawa. Order z piciem. No i mamy suchutkie paczuszki, także zaraz zanosimy do klienta. Właśnie pani narzekała, jedna z klientek, na McDonalda, ponieważ McDonald's zrzuca winę na Uberowców, że źle pod niewłaściwy adres dostarczają, e, proszę was, e, ordery. No a co się okazało? Oni po prostu dali zły order e, złemu dostawcy. Także sprawdzajcie numer orderu, sprawdzajcie imiona, a powinno być wszystko dobrze. I przed chwilą znalazłem dziesięć centów. Ktoś kiedyś powiedział, że pieniądze leżą na ziemi. To fakt. Ledwo wsiadłem na skuter, już kolejne zamówienie, chyba już ostatnie, bo zbliża się ósma. Bierzemy je i lecimy. Właśnie odwołałem dostawę z McDonalda. Personel jakiś był dziwny, niedoświadczony, w ogóle nie wiedzieli, o co chodzi.
E, młode dziewczyny były i od razu co dostaję? K F C obok, więc bierzemy to. Jedna dziewczyna za kasą w McDonaldzie w ogóle nie wiedziała, o co chodzi z Uberem, jak się odbiera zamówienia, jak się przyjmuje zamówienia. A druga pani była bardzo niemiła, dlatego zrezygnowałem. Od razu, tak jak widzieliście przed chwilą, dostałem następny order z K F C, który był po prostu pięćset metrów dalej, e, za większe pieniążki. Była bardzo miła obsługa, szybko dostałem jedzonko. Jadę teraz zawieźć to jedzonko, no i, e, będzie to mój ostatni kurs, ponieważ no, nie chce mi się już więcej robić. E, też jestem po pracy, e, jest już po godzinie ósmej. E, zrobiłem chyba ze cztery kursy albo z pięć, zaraz zobaczymy podsumowanie. Przyznaję Wam się z ręką na sercu, że ostatnia dostawa nie była dostarczona, e, całkowicie sucha. Picie nie było dobrze domknięte, e, więc, e, trochę tego picia ubyło. No ale na szczęście klienci byli bardzo wyrozumiali, e, mimo to i tak, e, mogę dostać słabą ocenę od nich. E, ale w każdym bądź razie ja już kończę dzisiejszy dzień. Zaraz sobie podsumujemy, ile zarobiłem. Ja już jestem pod domkiem, teraz lecę do piwnicy, wjeżdża dzisiaj klata i bicek, szybki trening. Zobaczcie, ile zarobiłem. dwadzieścia trzy trzydzieści dwa plus jakieś drobne napiwki za pięć przejazdów. Dzisiaj był bardzo spokojny dzień, ale zawsze parę groszy wpadnie. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Elo!